Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam taką małą ciekawostkę, mianowicie jak wyświetlić wszystkie sterowniki w komputerze. Moi drodzy, wejdziemy sobie tutaj w wiersz polecenia magiczny, dobrze, i musimy tutaj poprawnie wpisać daną frazę. Ważne jest, aby to było dokładnie wpisane, tak jak ja tutaj wpisuję, czyli driver query, spacja, spacja jest bardzo ważna, slash F O z dużej litery, spacja, list, spacja, slash V. Enter. I spójrzmy, co tutaj się dzieje. On tutaj teraz wyszukuje wszystkie zainstalowane sterowniki na tym komputerze i mamy tutaj całą pokaźną bazę. Jak możecie zauważyć, spójrzcie, jaki ten suwak jest tutaj malutki. Tutaj mamy wszystkie sterowniki w naszym komputerze. Być może komuś to się przyda. No może zjedźmy tutaj tak troszkę. Mamy tutaj jakiś kontroler e, hosta. Spójrzmy, co tutaj jest. Sterownik Microsoft A C P I, sterownik urządzeń, sterownik agregatora procesora, miernika energii, alarmu. No jest tutaj dosłownie wszystko. Także tutaj mamy informacje na temat wszystkich sterowników w naszym komputerze. No i to by była cała filozofia. <laughs> Nic trudnego, tylko pamiętajcie, aby dokładnie tutaj zapisać w ten sposób tą frazę, ponieważ wystarczy, że nie zrobicie odstępu albo napiszecie coś z małej literki, na przykład to F O, no i już nie uzyskacie tego typu wyników. I to by było wszystko na dzisiaj, tak króciutko. Także w ten sposób możecie wyświetlić wszystkie sterowniki na swoim komputerze. Będę się z Wami żegnał. Dziękuję za uwagę. Hej.